Wieczór nie różnił się od żadnego innego. Rose po pracy zrobiła zakupy w supermarkecie i spieszyła się do domu. Kobieta weszła do mieszkania i zorientowała się, że jej syna nadal nie ma. Jej szesnastoletni syn zamiast odrabiać lekcje znów gdzieś spacerował. Kobieta samotnie wychowywała syna. Cały dzień była poza domem w pracy i nie mogła zapanować nad Floydem. Szybko robiąc obiad, kobieta zaczęła czekać na syna. Rozsiadła się wygodnie na kanapie z ulubioną książką i nie zauważyła, jak przysnęła przy monotonnym dźwięku deszczu. Obudziły ją dopiero głosy. Rose zerknęła na zegarek. Była już prawie jedenasta w nocy. Na progu stał jej syn, a obok niego stała nieznana dziewczyna, mniej więcej w jego wieku. Dzieci były przemoczone i patrzyły na kobietę z poczuciem winy. Floyd nieśmiało powiedział, że dziewczyna ma na imię Emma i poprosił o pozwolenie na spędzenie nocy w ich domu. Rose zaprosiła dzieci do kuchni. Zapytała, czy rodzice dziewczynki będą jej szukać. Dziewczyna nagle zamarła i przestała jeść, a potem spojrzała na kobietę swoimi smutnymi i nieprzypominającymi dziecka dorosłymi oczami i powiedziała, że ich to nie obchodzi. Rose postanowiła odłożyć poważną rozmowę na rano. Przygotowała dla dziewczyny łóżko na kanapie i powiedziała, żeby poszli spać. Rano Floyd opowiedział matce, jak spotkał Emmę na ulicy. Dziewczyna stała na rogu przed ich domem, przemoczona jak mokry ptak. Floyd chciał przejść obok niej, ale jakaś siła go powstrzymała. Zapytał, co jej dolega i czy potrzebuje pomocy. Po wysłuchaniu opowieści dziewczyny, Floyd wziął ją mocno za rękę i zaprowadził do domu. Historia Emmy nie różniła się od setek innych smutnych historii dzieci z rodzin, w których rodzice piją alkohol. Dorośli czasem zapominają o swoich dzieciach, wypychając je na ulicę. Niektóre uczą się tam przetrwać, ale wiele po prostu znika. Rodzice Emmy pili regularnie. By nie widzieć i nie słyszeć swoich pijanych rodziców, dziewczyna zostawała po szkole u znajomych lub po prostu włóczyła się po ciemnych ulicach miasta. Kilka razy nawet wdrapała się do piwnicy jakiegoś budynku, jak bezpański pies, i tam zasnęła. Po tym, jak Floyd opowiedział wszystko matce, stwierdził, że zdecydowanie powinni jej pomóc, a przynajmniej niech zostanie na jakiś czas. Przez chwilę w dużych brązowych oczach chłopca widać było nadzieję i zapał do pomocy, że Rose nie mogła odmówić i powiedziała, że się zastanowi. Kobieta postanowiła najpierw porozmawiać z jej rodzicami. Nie mogła uwierzyć, że nie martwią się i nie szukają swojej zaginionej córki. Poprosiła Emmę o adres i poszła.
Jak się okazało, dziewczyna mieszkała na obrzeżach miasta i Rose nie rozumiała, jak to się stało, że znalazła się tak daleko od domu. W mieszkaniu, do którego przyszła, nikt nie zareagował na dzwonek do drzwi. Wtedy kobieta zaczęła uporczywie pukać. Wreszcie nastąpił jakiś ruch i wkrótce drzwi otworzył nieogolony mężczyzna o opuchniętej twarzy. Nieprzyjaźnie spojrzał na nieproszoną kobietę i bardzo się zdziwił, gdy Rose zaczęła mówić o ich córce. Ojciec Emmy pomyślał, że to ktoś ze szkoły i wpuścił kobietę do mieszkania. Matka Emmy najwyraźniej leżała na starej kanapie i była wyraźnie niezadowolona, że obudzono ją pytaniem o córkę. Mówiła, że nie wie, gdzie jest, ale przejdzie się i wróci. Jej słowa przeplatały się z szyderstwami, a potem odwróciła się plecami do ściany, dając do zrozumienia, że rozmowa się skończyła. Nie zdoławszy odpowiednio porozmawiać z rodzicami, Rose zadzwoniła do drzwi obok, a ich sąsiadka ochoczo zaczęła opowiadać jej wszystko, co wiedziała o tej rodzinie. Według niej nieustannie odbywały się tam pijackie zgromadzenia. Emma na początku zadawała się z sąsiadami, a gdy trochę podrosła, zaczęła znikać w nieznane. Rose szła przez miasto i do głowy przyszła jej decyzja. Dziewczyna zamieszka z nią, jeśli oczywiście będzie tego chciała. Zwłaszcza, że zawsze chciała mieć córkę. Gdy Rose wróciła do domu, zapytała o to Emmę i dziewczyna zgodziła się. Kilka dni później kobieta ponownie poszła do rodziców i powiedziała im, że może zająć się wszystkimi kłopotami i wydatkami związanymi z ich córką. Ci tylko się ucieszyli i nie sprzeciwili się. Od tego czasu Emma zamieszkała w nowej rodzinie. Emma pomagała Rose w domu. Floyd nauczył się też pracować. Była jak promień słońca. Oboje znacznie lepiej radzili sobie w szkole, bo często wspólnie odrabiali lekcje. Rose patrzyła na pogodne twarze dzieci i cieszyła się. Chociaż Emma żyła przez jakiś czas jako dziecko na ulicy, nie zepsuło jej to. Dusza dziewczynki stopniowo ogrzewała się w tej gościnnej rodzinie. Pewnego dnia, przypadkowo rozmawiając z Floydem, Emma nazwała Rose mamą, ale kobieta jej nie poprawiła. Z czasem Emma i Floyd skończyli szkołę, zdobyli zawód i stali się dorośli. Przez ten cały czas prawie się nie rozstawali. Emma i Floyd próbowali umawiać się z innymi, ale szybko zrozumieli, jakie prawdziwe uczucia są między nimi. Ich przyjaźń stopniowo i niepostrzeżenie została zastąpiona przez miłość. Zakochani nie odkładali długo ślubu i wkrótce się pobrali. Znali się dobrze i chcieli być ze sobą na zawsze. Rok później urodziła im się cudowna córeczka. Rose była szczerze szczęśliwa i często wspominała dzień, w którym nie pozostała obojętna na kłopoty Emmy, ale szczęście nie trwało długo.
Wkrótce u Floyda nagle zdiagnozowano poważną chorobę. Trwały niekończące się wizyty w szpitalu oraz zabiegi medyczne. Zaczęły się poszukiwania odpowiedniego leku i kompetentnych lekarzy. Floyd z dnia na dzień stawał się coraz słabszy. Rose nie wiedziała, jakby to wszystko przeżyła, gdyby nie Emma. Z ciągłym wsparciem ze strony Emmy kobieta radziła sobie ze wszystkim. Odwiedzała syna w szpitalu, opiekowała się Floydem w wolnym czasie, a kiedy wypisano go do domu, nie pozwalała rodzinie się zniechęcić, bezustannie ładując wszystkich w nadziei, że będzie lepiej. Jednak nie zdarzył się żaden cud. Choroba postępowała i sześć miesięcy później Floyd zmarł. Dla Rose pogodzenie się z odejściem jedynego syna było niesamowicie bolesne. Po raz kolejny kobieta nie mogła sobie poradzić bez wsparcia i opieki synowej. Jeszcze przez kilka lat Emma mieszkała z matką Floyda, a potem w życiu młodej kobiety pojawił się kolejny mężczyzna. Emma szczerze opowiedziała wszystko Rose, ale kobieta nie potępiła synowej. Kochające serce matki rozumie wszystko. Rose pobłogosławiła Emmę, by ułożyła sobie życie. Przecież Floyd chciałby szczęścia dla swojej ukochanej. Z pochylonymi głowami obie kobiety patrzyły na zdjęcie Floyda. Jego jasne oczy rozgrzewały ich serca, jakby zaglądał w ich duszę. Emma przytuliła Rose i podziękowała jej za wszystko. W tym domu znalazła prawdziwą matkę, odnalazła i straciła prawdziwą miłość. To tutaj zawsze będzie wracać jej pamięć i serce. Mam nadzieję, że podobała wam się ta historia. Uczy ona nas, aby nie być obojętnym na kłopoty innych ludzi, szczególnie jeśli dotyczy to bezbronnego dziecka. Życzę wam dobrego nastroju i życzę wszystkim dzieciom na tej planecie, aby miały kochających rodziców. Do usłyszenia.